Witam wszystkich. Jestem na swój piąty przystanek na mojej tu wielkiej wyprawie po polskiej agroturystyce. Dzisiaj jestem w Trzcinno.
Trzcinno, Trzcinno, osiemnaście, nieopodal
Trzcinno.
Trzcinno.
miastka.
Bardzo piękny wieś na Kaszuby. Też, tak? Tak?
Tak.
Jakieś na zachodzie Kaszuby. Jak, jakieś godziny od Koszalin. Coś takiego.
Godzina od Koszalina, no, można powiedzieć.
Tak. To jest bardzo ciekawe miejsce, bo to jest rodzinny dom, który kiedyś był szkołę i i tak naprawdę macie trzy pokoje, więc to będzie inne doświadczenie, bo to jest taki mały, rodzinny agroturystyka.
Kameralnie.
Macie zwierzęta, są owce, co, co jeszcze?
Ka- kaczki,
Gęsi, kaczki,
Gęsi, kaczki, psy,
gęsi, kury,
kury
koty.
psy, koty, ryby, ryby, nie zapomnijmy o rybach.
i, i a przede wszystkim ryby, są dużo ryby. Będziemy k- kręcić cały odcinek o tego miejsca, więc bądźcie czujni.
Nawet kolorowe. <laughs> Zapraszamy.
Zapraszamy.